Do D B D ostatnio wyszedł chapter wprowadzający nowe postacie oraz mapę serialu The Walking Dead. Ale my nie będziemy o tym dzisiaj rozmawiać, ponieważ w patch notach wylądowały dość zacne buffy do paru killerów. A jednym z nich jest KLAUN. Zapytasz, co w nim zmienili? Cóż, mógłbym ci streścić dokładnie liczby itp., ale ja nie jestem tu od tego. W wielkim skrócie KLAUN zapierdala teraz po mapie, jakby miał silnik jądrowy w dupie. Dobra, dla tych, co nie wiedzą, streszczę teraz dokładnie, co robi jego umiejętność. Nasz grubasek posiada w sakiewce dwie mikstury, fioletową oraz żółtą. Fioletowa potka sprawia, że surwy są tak najarane, że im się plączą nogi i nie potrafią przez to biegać. No i żółtą potkę na speeda. I to właśnie dzięki niej nasz klaunik zapierdala jak bezdomny do żabki, gdy dostanie od ciebie pięć złotych. To teraz przyszła pora na perki. Pierwszym z nich jest kalorofobia, która sprawia, że gdy słyszysz odgłosy tego błazna, to nie potrafisz się skupić na szybkim leczeniu kolegi, więc robisz to najwolniej jak możesz. Drugim perkiem jest Bamboozle. Przechodząc przez okna zostawiasz ze sobą potężnego pierda, który blokuje dla twoich oponentów możliwość przejścia przez dane okno. No i ostatni, czyli Pogłos. Po powieszeniu twojej ofiary na haku, perk aktywuje się. Z tym perkiem skopiesz jakiegoś gena, ten wybucha i znika z mapy. Nie no dobra, przesadziłem. Po prostu nakłada się mocny regres na niego. A więc najpierw zacznę od próby wbicia adepta na tym Jokerze, a potem przejdę do buildu, który mi najbardziej odpowiada. Pierwszy hitek. Butelka pod nogi. Slowek. Leży. Gonimy rabusia. Hitek. Może też będzie leżeć? Przeładowanie. Jest okej. Ej, nie widać, było tak, że co jest? Okej. Szybki powrót. Wszyscy tu są. No. Za dymą to wiesz. Bici wszyscy. Dobra. No to mamy ciebie jednak. Może ciebie też? Kurwa. Ej, może... Butli nie mam. Dobra. Wracam po tamtą chyba. Też?
No. Ej, ty, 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 ty. Dobra, podnosimy cię, bo nikt nie podejdzie. Nie ma, okej. Pierwszy hak, ale zamieszanie niezłe to było. Jeden hit. W tę stronę. Okej, ty nie jesteś za mądra. No właśnie. Nie zdążysz. Hm. Słyszałem cię. Oj, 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 oj. Spopę. O proszę. Okej, ty możesz stać. To po prostu ten. Spalisz? Spalisz! O kurwa. Dymy. Tu gdzieś. No właśnie. Głupi ja.
Oh shit. Here we go again.
Nie cię planowałem. No trudno. Nie trafione. No a to sobie przeładujemy. Jeden hitek. To od razu zrobimy tak. Nigdzie nie uciekniesz. Ole zasuwam. Nie ma lipa. No to akurat dostałeś idealnie. Nie, niestety, dymy nic nie dały.
A ty pierwszy raz wisisz. Czemu ty pod koleżankę się nie podstawiałeś? Ze strony gdzieś kruk odlatywał. Z tej strony.
Hello there.
No, okej. Okay. Co to? Prościutko w dupę dostał, dobra. I koniec gierki. To jest w sumie koniec na ten moment. O, powodzili, okej. Oj, oj, wszyscy. Dobra. Gram z takimi addonami. Z takimi perkami. Nie bierzemy jeńców. Właśnie wyszedł ktoś. Ja pierdolę. Dobra. Let's fucking go. Czemu nie widzę? A, bo tam masz. Tam co masz? Kurwa. Zablokowała się? Okej. No proszę. Zaraz do ciebie wrócę, kolego. Tylko skopię gena. O kurwa. Jeszcze cię nie widziałem. O, teraz. A, bo dopiero wszedł status. Vigorate'a, no tak. Ten akurat by mógł zostać zrobiony. No, no cóż. Szybki heal. Apteczka albo coś, bo nie wierzę. Nie dostałem. O, to akurat unlucky. Czy to może być paleta? O, może.
<laughs> To nie wyszło, kolego. Mogłem chyba rzucić zwykłą butlę jej pod nogi. No, normalnie tego hita nie można było styknąć, ale... Nie, stykło, okej. Trudno, dogonimy. Nie chcesz zasłaniać jej. Coś ty zrobiła? O! Autem. <laughs> To jest koniec gierki. Okej. Co ci to dało? Nic to ci nie dało. <laughs> Tum, tum, tum. Tum. Wow.